Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy, zapraszamy. Dzisiaj trochę ogłoszeń, informacji związanych. Ojo, An jest bardzo głośna rano. O, patrzcie, kto idzie. An An nadchodzi. An An is coming. An An is coming. O, An An udaje dinozaury. You pretend to be a dinosaur, right? Dobra, więc dzisiaj trochę ogłoszeń blogowych i rodzinno-blogowych, więc
Hongyang. In Cantonese, he said Hongyang.
opowiem Wam trochę tutaj o sytuacji finansowej, o której tam kiedyś mówiłem w poprzednich vlogach, a właściwie o to, że o tym, jak tutaj zredukowaliśmy koszty miesięczne życia naszej polsko-chińskiej rodziny i trochę też o tym, jakie tutaj zmiany na naszym vlogu zachodzą i będą zachodzić, więc trochę taki dzisiaj vlog informacyjno-porządkujący wszystko.
Here.
Czekajcie, tylko muszę tutaj się wygramolić ze wszystkim. Yes, very good. Now you go with mommy to eat breakfast. Dobra, poranna pora. Wszyscy dzisiaj zamieszani i zmieszani. Wcześnie rano. Ja nie śniadanie. An An zaraz z Simpei pójdzie jeść śniadanie.
Do you need the phone down?
O ja.
Which one do you need?
Yeah, bring the stuff down. Dobra, pierwsza rzecz.
Okay.
Miesięczne koszty. Miesięczne koszty życia naszej rodziny. Czekajcie moment. Zastopuję film. Dobra, dziewczyny poszły na dół, więc mogę kontynuować. Więc tak, kiedyś mówiłem ostatnio w jednym z odcinków o redukowaniu miesięcznych kosztów utrzymania naszej polsko-chińskiej rodziny, więc wszystko na to wygląda. Zbliżamy się do końca miesiąca. Wszystko na to wygląda, że uda nam się zredukować koszty do około 10 tysięcy juanów miesięcznie. Czyli to jest jakieś 5 tysięcy złotych miesięcznie. Cztery osoby mieszkające w Chinach, w domu w Chinach. I na te koszty miesięczne składają się rachunki i jedzenie. Ewentualnie jakieś lekarstwa, czy jakieś ubrania, czy jakieś coś tam, coś tam. Typu książka, albo zabawka, albo lody. Więc Więc tak to wygląda. Do tej pory, jak jeździłem do pracy, to na paliwo bardzo dużo wydawaliśmy i na autostrady bardzo dużo wydawaliśmy. Także miesięczne koszty tam mieliśmy rzędu 18 tysięcy juanów miesięcznie, 9 tysięcy złotych miesięcznie, później 15 tysięcy juanów, tak średnio, czyli jakieś 7500 złotych, a teraz w związku z tym, że na paliwo i na autostradę nie wydaję jakieś tam 2-3 tysiące miesięcznie, to udało nam się zredukować do 10 tysięcy juanów miesięcznie, czyli powiedzmy na jedzenie i na rachunki, i tutaj na utrzymanie domu wydajemy środki czystości, telefony, internet, woda, gaz, prąd. Wydajemy jakieś 5000 juanów, więc taki tutaj mamy target, taki tutaj mamy cel, żeby to zredukować właśnie i utrzymać nasze koszty życia na poziomie Juju 10 tysięcy juanów, około 5000 złotych. Więc tak, Juju. Kolejny podpunkt. Nasze vlogi, w związku z tym, że robię codziennie albo prawie codziennie, to one nie są jakby, każdy odcinek nie jest jakby pojedynczym odcinkiem, tylko musicie oglądać wszystko po kolei. Więc dzisiejszy odcinek, chcąc wiedzieć, o co chodzi z tym redukowaniem kosztów, to musicie obejrzeć odcinek, który tam nagrałem powiedzmy tydzień temu czy 2 tygodnie temu, więc to jakby wszystko się zazębia, a jak będziecie oglądać tylko dzisiejszy odcinek, to w ogóle pomyślicie, co to za gość, o czym on gada, w ogóle to skąd on bierze te rzeczy, więc dzisiejszy odcinek jest powiedzmy uzupełnieniem do odcinka, który był 2 tygodnie temu, więc polecam obejrzeć poprzednie odcinki, więc no, więc tak, więc taka sytuacja. Dobra, widziałem następny podpunkt, widziałem tam zmiany YouTube wprowadza różne, więc jest opcja taka, ustawiłem opcję, że jeśli chcecie zostawić komentarz na naszym vlogu, czy chcecie tutaj nam coś napisać, to musicie subskrybować kanał, więc tylko subskrybenci, tylko osoby, które subskrybują kanał, mogą zostawiać komentarze, więc jakieś tam powiedzmy osoby, które tylko wpadną coś tam obejrzeć i napisać jakąś bzdurę, to niestety nie będą miały takiej opcji, więc muszą zostać subskrybentami naszego kanału, więc zapraszamy, zapraszamy.
Kolejny punkt. Kiedyś tam w komentarzu nie tak dawno ktoś napisał, żebym mówił coś więcej w temacie finansów osobistych. W związku z tym, że tutaj na vlogu pokazuję bardziej takie mniej formalne, rodzinne aspekty, niezwiązane z moją pracą zawodową i z tym, czym się zajmowałem w Chinach przez ostatnie 15 lat, edukacją biznesową, uczeniem przedmiotu zarządzanie biznesem i ekonomia, tych dwóch, więc od takiej bardziej profesjonalnej strony, jak wiecie, prowadzę stronę internetową, nazywa się Super Business Manager, czyli super manager biznesu.com, superbusinessmanager.com, więc tam zapraszam do odwiedzenia. Strona oczywiście jest po angielsku, w związku z tym, że tutaj na cały świat dostarcza wiedzy biznesowej, a nie tylko na polski rynek. Vlog jest po polsku, więc vlog jest taki bardziej od takiej nieformalnej strony. Oczywiście zapraszam. A, Jan Jan się uśmiecha. Oczywiście zapraszam. Jest poprzedni odcinek, dawno, dawno temu nagrałem, zaraz na początku chyba otwarcia kanału naszego Nie Te Chiny. Nagrałem odcinek, dlaczego otworzyłem kanał i tam właśnie ćwiczenie języka polskiego i to, żeby nie zapomnieć mówić po polsku, było jedną z motywacji, więc kanał powiedzmy jest tylko po polsku. No ale nawiązując do prośby jednego z tutaj widzów, zobaczymy, czy zrobię po polsku albo stronę, albo kanał na YouTubie odnośnie finansów osobistych i o tym, jak przejść na wczesną emeryturę w wieku 38 lat. Myślę, że głównie zarabianie, oszczędzanie, inwestowanie, pożyczanie pieniędzy to by były główne tematy. Zobaczymy, zobaczymy, czy mi się będzie chciało inny vlog tworzyć, czy nie i w jakiej formie by to miało wyglądać. Więc się okaże. Na razie nie mam czasu, ale może za jakiś czas zobaczymy. Na razie nadal trwają prace nad stroną, tą angielskojęzyczną. Tam planuję do końca tego roku, w związku z tym, że teraz rok szkolny w międzynarodowych szkołach się zaczyna w połowie i pod koniec tutaj sierpnia, a rok akademicki na uczelniach się zaczyna w październiku, we wrześniu, w październiku. W Chinach na przykład studia zaczynają we wrześniu pierwszego.
No to planuję tutaj skończyć właśnie główne tam budowę głównych elementów tej strony. Może kiedyś zrobię osobny odcinek o tym. No ale w każdym razie tutaj na razie moja działalność w internecie ogranicza się do vloga Nie Te Chiny po polsku na polski rynek. Widzów, patrzyłem tam kiedyś w statystykach, 95% oglądających vlog Nie Te Chiny pochodzi z Polski. Kilka procent z Niemiec, ze Stanów, Polonia nas ogląda, z Chin Polonia nas też ogląda, ale głównie Polska, 90 chyba 5%, więc tak. Więc na razie to jest na polski rynek, na globalny rynek jest właśnie strona Super Business Manager z wiedzą na temat zarządzania biznesem i tam są cztery główne tematy. Zarządzanie biznesem, jak zakładać firmy, jak rozwijać firmy, jak zarządzać firmami, jak zamykać firmy. Są cztery jakby podtematy do tematu zarządzania biznesem. Jak wejdziecie, tam zobaczycie w menu or menu. Trochę też tam publikuję o edukacji biznesowej, takie tematy o uczeniu zarządzania biznesem i ekonomii i takie edukacyjne. Są też tematy o dziennikarstwie biznesowym i o mediach biznesowych i czwarty tam temat główny jest właśnie o finansach osobistych, więc mógłbym zrobić vlog po angielsku. Do super menadżera biznesu bym mógł zrobić vlog po angielsku. Zobaczymy. I wtedy by była angielskojęzyczna strona i angielskojęzyczny vlog, bo na razie strona funkcjonuje od już tam kilku lat, 4-5 lat. No i tutaj vlog po polsku Nie Te Chiny, vlog po polsku Nie Te Chiny, ewentualnie mógłbym zrobić jeszcze stronę polskojęzyczną Nie Te Chiny i tam coś publikować. Zobaczymy, zobaczymy. Ewentualnie jakąś osobną stronę albo vlog na polski rynek o finansach osobistych, ewentualnie vlog Nie Te Chiny i blog Nie Te Chiny, vlog Super Business Manager i blog, i stronę Super Business Manager i jeszcze coś dodatkowego, trzeci produkt o finansach osobistych, vlog i stronę. Zobaczymy. Dudu. Dudu.
No, także takie na razie mamy rozkminki. A, jeszcze <laughs> chciałem Wam powiedzieć, wczoraj widziałem w statystykach, kto ogląda vlog Nie Te Chiny. <laughs> To demografia widzów to są głównie starsze kobiety po 40. Więc większość widzów, pozdrawiam starsze kobiety po 40 oglądające nasz vlog. Zapewne ze względu na dzieci Yang Yanga i An An, ewentualnie żonę Shimpei, ewentualnie męża Jarka, którego tutaj <laughs> widzicie. Juju, we need to eat nicely. Now we have just a milkshake. No więc tak, 70% naszych widzów to są kobiety, 25% naszych widzów to są mężczyźni. Więc pozdrawiamy 70% kobiet i 25% mężczyzn i w tych 75% to głównie starsze kobiety. Także no, bardzo mnie to cieszy, bo wiecie, jak w marketingu ci, co się interesują marketingiem, to wiedzą, że to dojrzałe kobiety wydają w rodzinach najwięcej pieniędzy <laughs> i trzymają władzę. Kobiety w średnim wieku mają jakby największą siłę zakupową. No, także tak wygląda sytuacja. Generalnie ja tam zbytnio statystykami się nie przejmuję. Zajrzę co jakiś czas, może raz na miesiąc, co tam się dzieje. Bardziej skupiam się na tym, żeby tutaj nagrywać i prezentować nasze życie codzienne, więc Juju, eat nicely. I know you want to participate. Dobra, także to tyle. W miarę na razie, jeśli chodzi o podsumowanie sierpnia, to w miarę wszystko idzie ok. Na razie nie robimy żadnych rzeczy na zewnątrz domu, ani wewnątrz domu remontowo-budowlanych, ani porządkowych, bo nadal jeszcze gorąco, pora deszczowa, teraz leje cały czas. Wilgotno, mokro, leje, więc na razie nic nie robimy. Poza tym trzeba trochę podreperować zdrowie, trochę się lepiej czuję po tych wszystkich remontach, które mnie wykończyły do końca. Więc żeby się tutaj trochę podleczyć i trochę odpocząć, to też dajemy sobie na wstrzymanie, więc głównie siedzimy teraz w domu. I tak, pracujemy sobie Ja pracuję sobie jakieś 2-3 godziny dziennie nad tutaj moimi internetowymi rzeczami. Sezon maturalny się skończył, międzynarodowej matury. Jak wiecie, jestem egzaminatorem matury międzynarodowej z przedmiotu zarządzania biznesem, więc Dżudżu. Więc trzeba czekać teraz do sesji listopadowej na kolejną porcję, więc pewno coś będzie znowu do poprawiania, do sprawdzania, więc tak. Dobra, trzymajcie się, pozdro, cześć. A my dalej jemy śniadanie z Yang Yangiem.